Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co twoje najbardziej tajemne myśli próbują ci ujawnić? Te myśli, które pojawiają się znikąd i wydają się nie odchodzić, bez względu na to, jak bardzo próbujesz je ignorować. Może wydają ci się rozproszeniem lub jedynie wspomnieniami z przeszłości, ale co, jeśli są czymś znacznie większym? A co, jeśli te myśli próbują powiedzieć ci coś głębokiego o tym, kim naprawdę jesteś? Prawda jest taka, że nasze najbardziej intymne myśli mogą nosić potężne przesłania, a większość z nas spędza całe życie, nie zdając sobie sprawy, co one naprawdę oznaczają. Wyobraź sobie, że twoje najbardziej uporczywe myśli są znakami od wszechświata, próbującymi cię poprowadzić do ukrytej prawdy. Czy jesteś gotów odkryć, co chcą ci pokazać? W tej historii podążamy za podróżą Haruto, młodego stolarza, i jego poszukiwaniem odpowiedzi u mądrego mistrza Kenjiego. To, co odkryje o swoich własnych myślach, całkowicie zmieni sposób, w jaki rozumiesz swoje własne. Przygotuj się na eksplorację głębin umysłu i zrozum, że często to, co uważamy za tęsknotę, strach lub wątpliwość, jest w rzeczywistości wezwaniem do przebudzenia. Ale uważaj, nie wszystko jest takie, jak się wydaje. To, co twoje najbardziej tajemne myśli ujawniają o tobie, może być czymś, czego nigdy byś się nie spodziewał. Haruto, z niespokojnym sercem i umysłem pełnym myśli, dociera do świątyni w górach. Szuka odpowiedzi, ponieważ czuje, że myśli o Aiko, jego przyjaciółce z dzieciństwa, prześladują go w sposób niewytłumaczalny. Spotykając mistrza Kenjiego, mnicha, którego mądrość była znana w całym regionie, Haruto wyraża swoje wątpliwości. Kenji, ze spokojnym spojrzeniem, uważnie słucha słów młodego stolarza, pozwalając, aby cisza między nimi ujawniła więcej niż mogłyby słowa. Umysł jest jak jezioro, zaczyna mnich, gdy jest wzburzone, nie widzimy wyraźnie. Ale kiedy je uspokoimy, wszystko staje się jasne. Haruto zdaje sobie sprawę, że aby zrozumieć swoje myśli, musi najpierw uspokoić swoje wnętrze. Kenji wyjaśnia, że myśli, które pozostają w naszym umyśle, zwłaszcza te najczęstsze, niosą głębokie znaczenie na temat tego, kim jesteśmy i czego naprawdę pragniemy. Nic nie pojawia się bez przyczyny, mówi mnich, jeśli jesteś uwięziony w tych myślach, to dlatego, że mają ci coś do pokazania. Haruto słucha, starając się wchłonąć każde słowo. Zawsze wierzył, że jego myśli o Aiko to rozproszenia, ale teraz zaczyna widzieć, że może jest coś więcej. Co te myśli próbują ujawnić o nim? Nasze myśli nie zawsze są o innych, kontynuuje mnich, czasami są lustrami, które odbijają te części nas, które jeszcze muszą być zrozumiane.
Haruto poczuł ciężar schodzący z jego ramion, jakby zaczynał dostrzegać prawdę ukrytą za własnymi uczuciami. Poszukiwanie odpowiedzi dopiero się zaczynało, ale już czuł lekkość, zdając sobie sprawę, że kluczem było spojrzenie do wewnątrz, a nie na zewnątrz. Z łagodnym tonem mistrz Kenji zaczyna opowiadać historię, która zaskakuje Haruto. Aiko, podobnie jak on, również nie mogła uwolnić się od myśli, które łączyły ją z przyjacielem z dzieciństwa. Ona była tutaj, w tej samej świątyni, szukając tych samych odpowiedzi, co ty, ujawnił mnich, obserwując zaskoczenie na twarzy Haruto. Historia Aiko przyniosła potwierdzenie, że jego uporczywe myśli nie były jedynie grą umysłu, ale czymś głębszym, więzią, która przekraczała czas. Umysł tworzy niewidzialne więzy, które dusza rozpoznaje, nawet gdy czas oddala nas fizycznie, stwierdził mistrz, wskazując, że myśli Aiko również były zakorzenione w nierozwiązanych uczuciach. Haruto słucha z uwagą, wchłaniając każdy szczegół. Nie mógł sobie wyobrazić, że Aiko również przechodziła przez tę samą niepewność. Dla niego jego myśli były odzwierciedleniem tęsknoty lub wspomnień z przeszłości, ale teraz Kenji ujawniał mu coś większego. Aiko spędziła miesiące na poszukiwaniu samopoznania, starając się zrozumieć, dlaczego nie potrafi zapomnieć o Haruto. Mądrość Kenjiego stała się światłem. Nasze myśli ujawniają to, czego serce nie chce porzucić. Stolarz zaczyna rozumieć, że jego uczucia do Aiko nie były jedynie rozproszeniem, ale wiadomościami o czymś głębszym, co oboje dzielili. Historia Aiko odzwierciedlała wątpliwości i pragnienie Haruto, by znaleźć odpowiedzi. Młody mężczyzna, teraz jeszcze bardziej ciekawy, wiedział, że odpowiedzi na jego myśli nie kryły się w tym, co Aiko reprezentowała, ale w tym, co ona wzbudzała w nim. Mistrz Kenji, cierpliwy, wiedział, że droga odkrycia Haruto dopiero się zaczynała, a cisza, która nastąpiła po historii Aiko, była pełna znaczeń. Mistrz Kenji, widząc ciekawość i niepokój w oczach Haruto, wyjaśnił, że uporczywe myśli o kimś mogą być czymś więcej niż tylko prostymi wspomnieniami. Istnieją więzi między duszami, które wykraczają poza czas i przestrzeń, powiedział mnich, gdy delikatny górski wiatr zdawał się podkreślać jego słowa. Wyjaśnił, że według filozofii buddyjskiej te duchowe połączenia są formą cichej komunikacji między istotami, które dzielą głębokie więzi. Tak jak wiatr dotyka drzew, nie będąc widocznym, nasze dusze komunikują się na poziomach, których świadomość nie jest w stanie pojąć.
Haruto słucha uważnie, przyswajając myśl, że jego więź z Aiko mogłaby być czymś więcej niż fizycznym. Kenji kontynuował, mówiąc, że te duchowe więzi mogą nieść ze sobą lekcje i znaczenia. Ty i Aiko jesteście połączeni nie tylko przez wspomnienia, ale przez coś, czego oboje musicie się jeszcze od siebie nauczyć. Mnich spojrzał na Haruto z spokojem, który zdawał się oświetlać przestrzeń między nimi. Nasze dusze spotykają się poprzez myśli i sny, prowadząc nas w kierunkach, które często ignorujemy. Dla Haruto nowa perspektywa na jego myśli sprawiła, że zrozumiał, iż jego niepokoje mogą być wezwaniem do głębszego zrozumienia, nie tylko o Aiko, ale o sobie samym. Połączenie, które czujesz, nie jest czymś, czego należy się bać lub odrzucać, ale przyjąć, zakończył Kenji. Haruto zaczął dostrzegać, że może kluczem do jego wewnętrznego spokoju jest przyjęcie tego duchowego połączenia i odkrycie, co ono naprawdę oznacza dla jego własnej drogi do samopoznania. Mistrz Kenji, widząc, że Haruto jest gotów na kolejny etap swojej podróży, postanowił poprowadzić go przez sesję medytacji. Umysł potrzebuje ciszy, aby zrozumieć, co najgłębsze myśli próbują ujawnić, powiedział mnich, zapraszając Haruto, by usiadł przed małym ołtarzem w świątyni. Rozpoczęli praktykę uważności, skupiając się na oddechu i chwili obecnej. Z każdym wdechem Haruto czuł się lżejszy, jakby myśli o Aiko zaczęły tracić ciężar, który im nadawał. Podczas medytacji Haruto zdał sobie sprawę, że jego myśli o Aiko nie dotyczyły wyłącznie jej, ale także pragnień i nierozwiązanych tęsknot, które nosił w sobie. To, co widzisz w Aiko, to odbicie twoich własnych potrzeb, powiedział Kenji cicho, prowadząc medytację. Haruto zaczął rozumieć, że jego umysł projektował na Aiko poszukiwanie miłości, zrozumienia i więzi, rzeczy, których głęboko pragnął, ale jeszcze nie rozpoznał w sobie. Z zamkniętymi oczami Haruto poczuł, że zbliża się do prawdy, której poszukiwał. Nie myślał tylko o Aiko. W rzeczywistości zmagał się z częściami swojej duszy, które wciąż wymagały uwagi. Na końcu medytacji młody stolarz otworzył oczy z nową jasnością. Mistrz Kenji spojrzał na niego i uśmiechnął się. Zaczynasz dostrzegać, że to, co myślisz o innych, często jest tym, co jeszcze musisz zrozumieć w sobie. Gdy Haruto pogłębiał swoją medytację, zaczęła się objawiać prawda. Obraz Aiko, który wcześniej zdawał się zajmować jego myśli jak cień, teraz ukazywał się w inny sposób. Nie była już tylko odległym wspomnieniem z dzieciństwa, lecz odbiciem tych części siebie, które zaniedbał przez lata. Mistrz Kenji, dostrzegając tę realizację w Haruto, powiedział spokojnie. Ci, którzy pojawiają się w naszych myślach, są lustrami naszej duszy, pokazując, co jeszcze musimy zrozumieć.
Haruto zaczął widzieć Aiko jako personifikację własnych pragnień związanych z więzią, miłością i zrozumieniem. Czegoś, czego wcześniej nie dostrzegał jasno. Dzięki praktyce medytacyjnej i słowom mistrza zrozumiał, że jego fiksacja na Aiko była odbiciem emocji i nierozwiązanych potrzeb w nim samym. Poszukiwanie odpowiedzi na temat Aiko było w rzeczywistości poszukiwaniem odpowiedzi o sobie samym. Dusza pokazuje nam, co musimy wyleczyć poprzez innych, powiedział Kenji, podkreślając, że droga samopoznania zaczyna się od tej wewnętrznej refleksji. Z tą nową perspektywą Haruto poczuł głęboką ulgę. Nie musiał już walczyć ze swoimi myślami, ani odsuwać obrazu Aiko od siebie. Zamiast tego mógł przyjąć to, co ona reprezentowała, potrzebę zrozumienia i zaakceptowania swoich własnych uczuć i pragnień. Prawdziwa mądrość pojawia się, gdy rozumiemy, że ci, którzy pojawiają się w naszych myślach, uczą nas o nas samych, podsumował Kenji, zostawiając Haruto w głębokiej refleksji. Mistrz Kenji, widząc, że Haruto zaczyna zgłębiać głębię swoich uczuć, postanowił poprowadzić go w głębsze zrozumienie różnicy między emocjonalnym przywiązaniem a duchowym połączeniem. Jest cienka granica między przywiązaniem a prawdziwym połączeniem, zaczął mistrz, z charakterystycznym dla siebie spokojem w głosie. Wyjaśnił, że emocjonalne przywiązanie pojawia się, gdy skupiamy się na czymś lub kimś, próbując wypełnić wewnętrzną pustkę. To przywiązanie przynosi cierpienie, ponieważ uzależnia nas od czegoś zewnętrznego, aby osiągnąć wewnętrzny spokój. Przywiązanie jest jak trzymanie się liny. Im mocniej ściskamy, tym więcej bólu odczuwamy, powiedział Kenji, oferując potężną metaforę. Z drugiej strony, Kenji wyjaśnił, że duchowe połączenie jest wolne od zaborczości i zależności. Ono niczego nie wymaga, po prostu istnieje, płynąc naturalnie jak rzeka. Podczas gdy przywiązanie przykuwa cię do przeszłości i chęci kontrolowania przyszłości, duchowe połączenie pozwala ci być obecnym, w pokoju z tym, co jest. Haruto zaczął dostrzegać, że jego myśli o Aiko, początkowo oparte na emocjonalnym przywiązaniu, były przekształcane w głębsze, duchowe połączenie. Już nie chodziło o pragnienie czegoś od Aiko, ale o zrozumienie, co ona reprezentowała w jego wewnętrznej podróży. Dzięki tej nowej perspektywie Haruto zaczął rozumieć, że odpuszczając przywiązanie, mógł uwolnić się od cierpienia, które towarzyszyło mu przez tak długi czas. Kenji zakończył. Prawdziwa wolność przychodzi, gdy uczymy się kochać bez trzymania się, czuć bez uzależniania i łączyć się bez posiadania.
Haruto, teraz bardziej świadomy tej różnicy, poczuł, że jest na właściwej drodze do osiągnięcia wewnętrznego spokoju. Z każdą nową lekcją Haruto zaczął postrzegać swoje myśli w inny sposób. To, co wcześniej wydawało się ciągłym rozproszeniem, teraz wyglądało na cichą wiadomość od wszechświata, coś, co wymagało jego uwagi. Mistrz Kenji, dostrzegając wewnętrzną przemianę Haruto, wyjaśnił: uporczywe myśli nie pojawiają się przypadkiem. Są znakami, które wszechświat wysyła, prosząc, abyśmy spojrzeli na coś, czego jeszcze nie dostrzegamy wyraźnie. Haruto, teraz bardziej uważny, zaczął dostrzegać, że jego myśli o Aiko nie były tylko tęsknotą, ale wezwaniem do głębszego zrozumienia siebie. Życie zawsze wysyła nam wiadomości, często poprzez nasze własne myśli i uczucia, kontynuował Kenji. Wyjaśnił, że zamiast walczyć z tymi myślami lub je ignorować, powinniśmy je przyjąć jako nauczycieli. Każda uporczywa myśl jest okazją do nauki więcej o sobie, o tym, co jeszcze musi zostać rozwiązane. Haruto zdał sobie sprawę, że myśli o Aiko próbowały mu pokazać, że wciąż miał wiele do odkrycia na temat swojej własnej potrzeby więzi, miłości i uzdrowienia. Wszechświat mówi na wiele sposobów, powiedział Kenji, i to od ciebie zależy, czy odczytasz przesłania, które wysyła. Z tą nową świadomością Haruto poczuł lekkość, jakby w końcu mógł zaakceptować to, co te myśli próbowały mu powiedzieć. Nie walczył już ze swoim umysłem, lecz był w harmonii z wiadomościami, które niosły. Teraz mógł używać ich do prowadzenia swojej podróży ku samopoznaniu. Mistrz Kenji, czując, że Haruto jest gotowy, aby zrobić kolejny krok w swojej podróży ku samopoznaniu, podzielił się naukami głęboko zakorzenionymi w mądrości buddyjskiej. Myśli są jak chmury, przychodzą i odchodzą, ale niebo umysłu pozostaje czyste i niezachwiane. Kiedy nauczysz się obserwować swoje myśli, nie przywiązując się do nich, zaczynasz odkrywać prawdziwy spokój, powiedział mistrz, prowadząc Haruto w cichej refleksji. Wyjaśnił, że praktyka medytacji i uważności pomaga rozwijać tę umiejętność obserwowania myśli, pozwalając im ujawniać to, co muszą, ale bez pozwalania, aby kontrolowały nasze emocje. Kenji nauczył Haruto, że myśli są odzwierciedleniem naszego stanu wewnętrznego. Ujawniają nasze najgłębsze pragnienia, lęki i tęsknoty. Zwracając uwagę na swoje myśli, zaczynasz rozumieć, co jeszcze musi zostać zrównoważone w twoim życiu, powiedział mnich. Zaproponował, aby Haruto codziennie praktykował, szukając momentu wewnętrznej ciszy, by połączyć się ze swoimi myślami i zastanowić się, co naprawdę oznaczają. Dzięki regularnej praktyce nie tylko zrozumiesz swoje myśli, ale nauczysz się przekształcać swoje niepokoje w mądrość.
Haruto, teraz wyposażony w niezbędne narzędzia, czuł, że jest gotowy, aby zastosować tę buddyjską mądrość w swoim codziennym życiu. Widzi, że jego myśli o Aiko były tylko początkiem znacznie większej podróży. Podróży, w której nauczy się radzić sobie ze swoimi uczuciami, zrozumieć swoje potrzeby i, co najważniejsze, odnaleźć wewnętrzny spokój. Kenji zakończył. Mądrość nie polega na kontrolowaniu swoich myśli, ale na uczeniu się od nich. Haruto wiedział, że z tymi praktykami będzie mógł dalej podążać w kierunku spokoju i samopoznania. Z upływem dni, gdy Haruto pogłębiał swoją praktykę medytacji i zrozumienia swoich myśli, mistrz Kenji ujawnił mu coś zaskakującego. Aiko również była w świątyni, szukając tych samych odpowiedzi. Przybyła do mnie z sercem równie niespokojnym jak twoje, powiedział mnich, obserwując wyraz zaskoczenia na twarzy Haruto. Aiko, podobnie jak Haruto, była również nawiedzana przez uporczywe myśli o nim i, podobnie jak on, szukała wskazówek, aby zrozumieć, co one naprawdę oznaczają. Ona również odkryła, że te myśli nie były jedynie wspomnieniami z przeszłości, ale wiadomościami z teraźniejszości, odbiciami jej własnej wewnętrznej podróży. Haruto pozostał w milczeniu, chłonąc to objawienie. Było niemal niewiarygodne, że Aiko przeżywała to samo doświadczenie. Kenji kontynuował. Zdała sobie sprawę, że jej myśli o tobie były odzwierciedleniem jej własnych nierozwiązanych potrzeb, miłości, którą wciąż do ciebie czuła, i lekcji, które oboje musieliście się jeszcze od siebie nauczyć. To odkrycie nadało nową głębię myślom Haruto. Zawsze czuł, że między nim a Aiko było coś nierozwiązanego, ale teraz widział, że oboje byli połączeni czymś znacznie większym niż wspomnienia czy tęsknota. Stolarz, teraz bardziej świadomy głębokości tego połączenia, zrozumiał, że jego podróż ku samopoznaniu była spleciona z podróżą Aiko. Ścieżki naszego życia są kierowane przez duchowe połączenia, które często objawiają się w myślach, wyjaśnił Kenji. Duchowe spotkanie Haruto i Aiko było orkiestrą wszechświata w sposób, który wciąż odkrywali. Haruto, wiedząc to, poczuł się jeszcze bardziej zmotywowany do kontynuowania swojej drogi do zrozumienia i wewnętrznego spokoju. Z przewodnictwem mistrza Kenjiego i pogłębieniem swojej praktyki duchowej, Haruto poczuł, że jest gotów ponownie spotkać Aiko. Ale teraz widział ją z nowej perspektywy. Już nie chodziło tylko o starą przyjaźń czy nierozwiązane uczucia, ale o duchowe połączenie, które oboje musieli zrozumieć. Ponowne spotkanie nastąpiło w dniu łagodnego słońca, gdy Aiko wróciła do świątyni, wciąż szukając odpowiedzi, tak jak Haruto. Kiedy się zobaczyli, głęboka cisza zapanowała wokół, jakby wszystkie pytania i wątpliwości zostały chwilowo zawieszone przez sam fakt ponownego bycia razem.
Oboje przeszli swoje własne drogi samopoznania, prowadzeni mądrością Kenjiego i wiadomościami, które ich najtajniejsze myśli im ujawniły. Gdy usiedli naprzeciw siebie, podzielili się swoimi doświadczeniami, zdając sobie sprawę, że w każdej myśli kryło się odbicie ich własnych potrzeb i pragnień. To, co uważaliśmy za tęsknotę, było w rzeczywistości wezwaniem do zrozumienia, kim jesteśmy i co musimy uzdrowić w sobie, powiedziała Aiko z lekkim uśmiechem. Teraz, z głębszym zrozumieniem siebie i ich więzi, Haruto i Aiko byli gotowi iść dalej, wiedząc, że ich życie jest ze sobą połączone przez coś silniejszego niż czas czy odległość. Odkryli, że eksplorując swoje najtajniejsze myśli, znaleźli klucz do emocjonalnego i duchowego wzrostu, który jednoczył ich na wyższym poziomie. Mistrz Kenji, obserwując z daleka, wiedział, że oboje osiągnęli nowy etap swojej podróży, gdzie zrozumienie i akceptacja swoich myśli przyniosły pokój, którego tak szukali.